Adrian Węgierski, MMA.pl, a ze mną ulubieniec freak fightowej publiczności Kaczor BRS.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dobry wieczór, kłaniam się.
Kaczor, no trochę cię nie było, w sensie mieliśmy lekką przerwę od freak fightów, można powiedzieć, bo dużo się nie działo w ostatnim czasie. To jakie refleksje, może jakieś przemyślenia przez ten czas się pojawiły?
Przemyślenia są takie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To jest świat freak fightów, to freak fighty rządzą się swoimi prawami i myślę, że to zamieszanie, które powstało, jeszcze zbuduje większą infrastrukturę i popyt i podaż wzrosną. <laughs>
Ale jak tak z perspektywy czasu jakby patrzysz na to wszystko, co się w ostatnim czasie działo, to tak chciałeś, żeby to wyglądało, wchodząc do świata freak fightów, czy przerosło to twoje oczekiwania? Chodź tutaj do kamery, bo ludzie chcą ciebie oglądać, nie mnie.
Przepraszam, ja w ogóle nie wiem, czy ja są freak fighty, kurczę, wiesz. To jest bijatyka, kurczę, pośród wielu obserwatorów w klatce są zawodowi sędziowie. Wiesz, pod żabką nie ma sędziego, <laughs> nie? Wiesz, o co chodzi. To jest niesamowite doświadczenie i kurde, przykro mi jest, że powtarzam to, że
Tutaj do kamery ja stanę może tak, tak będzie ci wyglądać.
powtarzam to, że nie mam żadnych pretensji do sztabu lekarskiego, ponieważ moje parametry z krwi nie, lekarz powiedział, że boi się po prostu mnie wypuścić do ringu, że nie daj Boże mu się coś stanie, albo tobie się coś stanie, jestem lekarzem, ja będę później za to odpowiadał. Przecież, panie lekarzu, nie powiem won, w cudzysłowie oczywiście, szanuję pana lekarza decyzję, choć go prosiłem pół godziny, ale wiesz, to nie chodzi o prośby sztabu szkoleniowego i moje, tylko chodzi o zdrowie przeciwnika i moje, no to nie jest, wiesz, chłop, kurczę, spod żabki, który gra w bierki, nie? On się zjadł na tym zęby i się tego nauczył. Po prostu powiedział, że mam niski potas, parametry, które mi z krwi pobrali, są bardzo niskie i powiedzieli, że przykro mi, ale ja jako lekarz nie mogę pana dopuścić do walki. Aż łzy się do oczu garnęły, ale
Ale być może ten lekarz uratował ci życie, bo być może gdyby nie sporty walki, nigdy byś tych badań nie zrobił.
To znaczy ja badania robiłem, to się badania robi już kilka tygodni wcześniej, badania się robi na jakieś takie choroby zakaźne.
Nie, ja mówię o tym, że gdybyś w ogóle nie wystąpił we Freak Fightach i prowadził takie życie, jak prowadziłeś pewnie przed wstąpieniem do organizacji, to zdrowie mogło być nadszarpnięte, a teraz wiesz, że trzeba o nie zadbać.
Kulaszcze. Myślę, że gdyby Pan Bóg mnie nie skierował tutaj nawet do Pana na rozmowę, to mogłoby się to bardzo źle skończyć, bo już się bardzo źle kończyło i to jest na chwilę obecną jedyna droga, nie? Modlitwa i uderzenie w sport, choć powtarzam, zaznaczam, że ja nie jestem jakąś osobą, z której trzeba brać przykład, ponieważ ja często upadam. Często upadam, ale wstaję i zaciskam zęby, staram się walczyć, staram się walczyć. Nie jestem osobą do brania przykładu, ale mam charakter i będę walczył do końca. I chcę zawsze powiedzieć ludziom, którym się drzwi zamykają, żeby naprawdę szukali tego otwartego okna. Bo mi się, przepraszam.
No, dużo kosztują cię te słowa, bo chyba też czujesz, jaką zmianę przechodzisz w tym momencie.
Siemasz, kurwa, śmieję się oddać. Co jest z tobą?
Cześć Tomek.
<laughs> Siemasz, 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 siemasz.
Ja już myślałem, że to jakaś gruba.
Siemasz, nie no, świruję. No, chińskie ostrzeżenie.
No witamy, witamy.
Co tam, jak siemasz, siemasz.
Witamy z Hiszpanii. Jak zdrówko?
Wróciłem. Wróciłem z Hiszpanii. Z bani, gdzie ty jesteś tam?
Czekaj, zgaszę kamerę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tomek mi tylko chciał oddać funty, nie?
Tak, dokładnie. Dobra, nic nie przeszkadzam, tak mówię.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
No.
Ty walczysz teraz?
Ze sobą, mordo, najbardziej nierówna walka, jaką miałem kiedykolwiek.
No to poczekaj na mnie chwilę, zaraz będę.
Dobra.
Siemano.
Trochę wybił nas z rozmowy, ale to dobrze, bo mam wrażenie, że Tomek trochę tą atmosferę rozluźnił i trochę ostudził, bo dużo emocji kosztuje cię trochę rozmowa o twojej przemianie i o tym, jak długą drogę pokonałeś w ostatnim czasie.
To bardzo dużo kosztuje, ponieważ jak masz problem ze sobą, to
Tu proszę do kamery, bo to widzowie chcą cię...
jest masz problem ze sobą. Rodzina ma problem, sąsiedzi mają problem, koledzy mają problem, to jest uzależnienie, to wiesz, ci co się martwią o ciebie, też kurde żyją tymi emocjami, dlatego szukam bażantów i będę się starał jak najmniej tego, kurczę, dziadostwa.
Jak wyglądają twoje relacje z Fame MMA po tej nieodbytej walce?
Nie rozmawiałem z Wojtkiem Golą, nie rozmawiałem z nikim jeszcze, aczkolwiek chłopaki powiedzieli na wywiadzie, że mam szansę, także za to im bardzo dziękuję i myślę, że na pewno się tam spotkamy.
A padała propozycja walki na Stadionie Narodowym, czy już byłeś tutaj dogadany z organizacją Prime na pojedynek?
To znaczy, nie chcę o tym mówić, ponieważ nie chcę marketingowych sytuacji jakoś tam rozpraszać, chłopaki mają swoje wizje. Why not, why not, why not, ale musimy przejść przez pewne etapy i później będziemy kombinować dalej.
Miałeś pretensje do Boxdela, który w klatce przed twoim pojedynkiem powiedział, że byłeś pijany.
Nie, ja już wyrosłem. Ja już musiałem kupę lat przerobić to. Ja kiedyś to bym jakby mi to ktoś na ulicy powiedział, to ja nie wyrobiłbym. Ja musiałem to przerabiać, uczyć się, przerabiać emocje, musiałem się tego uczyć. W ogóle, wręcz mu dziękuję za to. W cudzysłowie.
Mhm.
Bo to jest moja motywacja.
Sam sobie radzisz z tym wszystkim? Z opanowaniem się, z tym, żeby te korki styki ci się nie paliły.
Modlę się, a nie wchodzę w internet w ogóle. Tylko to jest to. Nie wchodzę w internet, bo mam taką głowę, która jest bardzo podatna na emocje i mi się wydaje, że czego? Why? Tell me, kurwa. I wolę w to nie wchodzić, zająć się córką, żyć z rodziną, iść na spacer. Choć święty nie jestem, zaznaczam. Ostatnio się potknąłem parę razy. Czy ja mam problemy do chłopaków? Za co? Przyjęli mnie pod dach, że tak powiem. Mam nadzieję, że się spotkam pod tym dachem jeszcze, a
Chodź, nie uciekaj, nie uciekaj.
moim zdaniem to było bardzo niepotrzebne, ponieważ nie byłem taki, jak to pewne osoby siły, aczkolwiek mieli takie prawo, chcieli, wypowiedzieli się.
Przepraszam.
Ja na pewno żalu nie mam.
Mhm. Czy Rafonix to jest osoba, z którą ty chciałeś walczyć? Jest do tego jakaś historia, czy to jest po prostu kolejny przeciwnik na liście?
To po prostu włodarze wpadli na taki pomysł i sobie pomyślałem, why not?
A Rafonixa znałeś wcześniej?
Nie, nie, nie.
A teraz znasz go bardziej? Możesz coś o nim powiedzieć? Czy nie interesujesz się tym, kogo daje ci federacja?
I czy się... No kurczę, bracie, kurwa, czy na plakacie zobaczyłem pacjenta, czy myślisz, że się tutaj interesowałem? Dzisiaj rozmawiałem z Rafoniksem. Kurde. Badamy teren.
Skąd taka dobra relacja z Tomkiem Cikiem? Bo teraz miał okazję tutaj przyjść, przywitać się i widać między wami taką bardzo pozytywną chemię.
A gdzie on jest?
No, jak to Tomek, on to jak Messerschmitt ucieka w lewo i w prawo, ciężko go dogonić.
Ogólnie Tomek jest bardzo sympatycznym człowiekiem. <laughs> Nadajemy na wspólnej fali, ponieważ iskry w oku nie oszukasz.
Czyli jednym słowem jakieś fajne relacje tutaj w świecie freak fightowym można nawiązać.
Znaczy, Tomasza poznałem na ostatniej gali, na tej ostatniej, nie na fejmie, tylko jeszcze tam w tej wcześniejszej, czyli tutaj.
No na gali, kiedy walczyłeś z Jasiem Kapelą.
Tak jest, dokładnie. Tam poznałem Tomka, bardzo miły jestem.
O, już jest, już jest.
Tomek!
Oj, Tomka to będzie... O, jest i Paweł.
Tomek! Mogę ci prosić?
<laughs> Dobra. Pięknie zasłaniasz <laughs> naszych widzów.
Nie, nie.
Kaczor, słucham.
Co tam?
Proszę bardzo.
Tomek, bardzo bym cię prosił, czy jest możliwość zrobienia chorych wszystkich
No. Psychicznie chorych.
naszych ludzi.
Naszych ludzi. Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam grzywkę i zaczynam rozgrywkę. Mordo, jak ja wyglądam, w ogóle nie byłem na make-upie, To jest skóra z węża.
Skóra. Lecimy, siemano.
<laughs> Dobra.
Trzyma się.
Dobra, dziękuję wam bardzo za rozmowę.